Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, no to jest kolejny odcinek z Tęczowej Krainy. Dokładnie tak, jest to już drugi odcinek. Eee, co ja robię? Zdejmuję ubranko, bo chciałem wam pokazać skina, ale myślę, że już go znacie. W ogóle ktoś przerobił oczy mojej owcy i to jest złe. A tak w ogóle to w dzisiejszym odcinku, patrzcie, jak to wszystko urosło. Owca, właśnie efekt końcowy wygląda tak, nie wiem, czy tam zauważyliście tego screenshota pod koniec. Tak oto wygląda ta zacna owieczka. Um, niektórym się nie podobały te nogi, że to, to jest tego z drewna, ale... Znaczy nie na YouTubie, tam nikt chyba nie pisał, ale tutaj na tęczowej. Ale mi się to tam podoba. W ogóle mam strasznie dużo żelaza, ponieważ Liczo stworzył... Um, stworzył e, fabrykę żelaza, także ja sobie tam troszeczkę wziąłem. Łe, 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 łe i mi to przed chwilą zabrał, ale dał mi tam trochę. Um, I co? Jeszcze stworzyłem tutaj taki pseudomościk brzydki, wiem. Um, kurde, bo zablokowałem to ostatnio, żeby mi się tu nic nie włamało, ale dobra, nieważne. I tutaj stworzyłem, bo był ten spawner pająków. A, zrobiłem sobie prowizoryczną ekspiarkę, tu sobie stoicie. To troszkę ona tak średnio działa, szczerze powiedziawszy, bo um, bo e, te pająki tak się blokują, tam jeszcze nie wiem, jakby to usprawnić. Ale w dzisiejszym odcinku, no jeszcze może wróćmy do bazy, chciałbym uporządkować ekwipunek. Strasznie dużo mam jedzenia, nie? W ogóle z tych krzaczków. Ale chciałbym zdobyć slime balle, ponieważ slime balle są mi potrzebne. Oj. Slime balle są mi potrzebne. Ee, slime balle są mi potrzebne do um, stworzenia spawnerów. Także będzie się trzeba jakoś je ogarnąć. E, bagien jeszcze chyba nikt nie znalazł, więc e, tutaj jest kłopot. Najwyżej stworzy się jakiś e, teren pod ziemią na jakimś tam poziomie. E, nie, nie wiem dokładnie którym, teraz wam nie powiem dokładnie. E, tworzy się taki po prostu e, e, tworzy się taki e, pomieszczenie i tam właśnie się spawnują slimy. Także to, to jest na jakiejś wysokości. Wydaje mi się, że to było na wysokości um, na wysokości um, wysokości, wysokości, no dawaj Ferytus, dokończ mnie. <laughs> Na wysokości um, bedrocka, to mi się wydaje. Dobra, w ogóle to chciałbym zdobyć coś, żeby wykopać drewno. <laughs> To chciałbym wykopać drewno, ponieważ drewna nie mamy. Muzyka z Minecrafta, no dobra, niech będzie.
Um, w ogóle na serwerze jest Bombel i Skate. W sumie by się przydało z kimś nagrać odcinek, ale jeszcze myślę, że drugi sobie nagramy samemu. Napiszcie mi, z kim chcecie, żeby nagrywano odcinki. E, na serwer grają, na serwerze gra ten Skate Cow, Richo i Pandzio. I jeszcze chyba ktoś. Nie wiem dokładnie kto. Um, przepraszam, jeśli o kimś zapomniałem, albo po prostu o kimś nie wiem. Więc tutaj mogę z kimś nagrać, to fajnie by było. Ale dobra. W ogóle to dzisiaj jest czwartek, jutro mam piątek, no. <laughs> No shit Sherlock, ale po prostu chciałem odpowiedzieć, że w piątek mam bardzo fajny dzień, bo nie mam nic takiego, że nie muszę się nic... Znaczy dam zadanie tylko, um, więc mogę sobie nagrywać ile chcę. Um, dobra, więc zróbmy sobie jakiś zestaw, kurczę, e, łódek i w ogóle, żeby sobie popodróżować. Najwyżej stworzy się, jak nie znajdę tych bagien czy albo slajma, to najwyżej stworzy się um, po prostu nadzwyczajnie, e, zrobię sobie dwa miecze, e, nadzwyczajnie się, znaczy nadzwyczajnie po prostu się stworzy e, tą kopułę, wykopię i, znaczy kopułę, nie? Nazwę kopułą, ale wykopię się po prostu e, to całe, no to co mówiłem po prostu. Dobra, może zróbmy tak. Zostawmy to tak jak jest. Żelazo tutaj. Porządkujmy ładnie jeszcze. Pięknie. Pięknie, chociaż nic nie było. E, może się jeszcze prześpimy, chociaż w sumie to... Czy się prześpimy? Musi być połowa serwera, musi spać, to mi się wydaje. Dobra, nieważne. Okej, więc ciśniemy. W ogóle to mm, planuję nagrać... A, w sumie dzień już schodzi. Za, <laughs> dzień już wschodzi. Słońce już wschodzi, więc spoko. Planuję, sorki za te dźwięki w tle, to kółko od mojej koszatniczki, od moich koszatniczek. Um, planuję nagrać sobie arenkę z Hearthstone'a, także e, chyba sobie myślę, że zagram, nagram. Um, czekajcie, bo to strasznie może was denerwować. Znam niektórych widzów, to później narzekali. Wiecie? Narzekali, że... Narzekali, że to kółko po prostu masakrycznie pip. Aha. Dzięki Minecraft! Minecraft! Kurde! Dobrze, że jest bug, bo wcześniej nie było. Aj no kurde, jeszcze sobie muszę fotel o, dźwignąć, bo... Dobra.
Ej, teraz układaj przez pięć godzin to E Q. To E Q. To E Q. Dobra. Tutaj tak, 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 tak. O. Dobra. Ciśniemy. Zombie, gdzie on był w ogóle? Aha, i co do właśnie modyfikacji, to chciałbym jeszcze powiedzieć, bo nie wiem, czy wiecie, ja już to mówiłem w sumie, zresztą ten specjal od modyfikacji się kapnęli już dawno, że jest modyfikacja Divine R P G, więc tutaj jest uwaga, bo to jest naprawdę, mm, to jest jak lawa. Pamiętam, że Richo się w tym spalił. <laughs> Dobra. Um, co to miałem mówić? Że po prostu, ej, co jest? Właśnie w kontrolkach mi się zmieniło coś. Eee, gdzie to jest? Tu jest M. Dobra. Może dajmy na to to. Minus. Mm, dobra, tu nie widzę żadnych bagien. Pamiętam, że Richo po prostu spłonął w lawie. Znaczy, to nie wiem, co to w sumie jest. Skoczył do tego i zginął. Spalił mu się temki. Także no. Ciekawa przygoda musiała być, nie? Dobra. O, no i co, bo mogę kierować. Mm. Okej, płyniemy, płyniemy i tak. Zobaczymy, co tam ciekawego znajdziemy. W ogóle u góry są chyba jakieś chmury. Znaczy, te, nie, nie chodzi mi te domyślnie z Minecrafta. O, statek. Zobaczmy, co tam będzie. Ale te takie też nie tylko z Minecrafta. Zobaczmy, co tam jest. Jakiś stateczek. No, możemy sobie ogarnąć. A tu co mamy? Tu chyba nieodkryte tereny generalnie. O, jakiś fajny biom. Mhm. Dobra. O, spoko. Zobaczmy, co tu ciekawego się kryje. Dup. Zostawmy na chwilę stateczek. Nie! O, dobra, myślałem, że się rozbije. Jakiś spawner, no spoko. Spawner równa się level, okej. Um, jakieś wiaderka, jakiś chleb, coś tam mamy. Dobra. A tu jeszcze są. No, ograbione już w sumie. Może tu jeszcze gdzieś. Mm, nie. Dobra, płyniemy generalnie. Szukamy dalej. Co tam mamy? Jakieś, o, jakiś biom. W sumie można by było tutaj pobiegać. E, mam nadzieję, że w sumie znajdę te bagna, bo bardzo by się przydały. Mm, już tak szczerze mówiąc. Słuchajcie, tu trzeba płynąć. Tu, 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 tu. E, przydałoby się ogarnąć jakieś bagna, bo te slime balle to by się po prostu przydały. I później właśnie z jednego, chociaż jeden slime ball, e, to by się ogarnęło właśnie spawnerem slime'ów. Chociaż nie wiem, czy by się te slimy spawnowały. Mam trzcinę.
Weźmy ją, w razie czego. O. Siema. W ogóle to mm, chciałbym powiedzieć, że po prostu... Czekajcie, co ja chciałem powiedzieć? Aha, że jakby było Mo Creatures, nie wiem czy jest, raczej nie. Nie ma Mo Creatures, tak mi się wydaje. Um, jakby było, to by można było zabić meduzę i tam by był slime. Wydawało mi się, że ktoś śledzi, ale dobra. Um, także tego. Oni w ogóle nawet nie wiedzą, że nagrywam. Ale dobra, tam mamy nic w sumie. <laughs> Dobra. Tu jest, tu coś jest, to, to możemy zwiedzić. Jest to taki pseudo odcinek poszukiwanie slime balli, ale też przy, przy okazji eksplorujemy ciekawe miejscówy. O, tam mamy, tam mamy, o właśnie tutaj um, bazy goblinów. Także siemanko. Siemanko. Ała. Nara. Ała. Dobra, wiecie co? Ja stąd uciekam. No nie! Oj. Jak ja stąd... O! Okej. No nie. Dobra, back. I co jest? Dobra. No! No serio? O, jej, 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 uciekać, uciekać. Te gobliny są jakieś hardkorowe w sumie. Ała. Jeszcze się sam zabiję. O, super, Richo mi pomaga. Ale chyba mam większość swoich itemków. Kurczaki. Kurczaki mnie gonią. Znaczy gonią, ale tfu. Chciały dopaść. Ale Richo mi tu pomoże, także siemanko. Pozdrawiam. Eee, fajnie. Jakby o. Nie, nie, nie. Dobra, umarł. Ej, co jest grane? Ej, tu są łuczniki. Ej, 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 lol. O. Tu jest jakiś wilk, ej. Ja stąd uciekam. Nie, nie, idź sobie. Idź sobie, idź, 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 idź. Uff. Dobra, skóra się przyda. Zresztą... Bomba wybuchła w... Come on. Spokojnie, Ferytus. Spokojnie. Dobra, bij już rączkę szykuj. Ej, co se... Dobra, mam itemki. Nie rzucaj bomby. Nie chcę, żeby mi wybuchły itemki. Spadaj! Aaaa! Argh.
Spadaj stąd! Dobra, bomba wypadła z niego. Spadaj. Nie damy rady, no ale kurde, ja sobie stamtąd już idę. Ja nie chcę dawać rady, bo po prostu nie chcę. Co to się tam dzieje, nie wiem. Nawet nie wiem. Ale tutaj mamy pseudobagna chyba, nie? To mamy jakąś wierzbę. Może, może znajdę jakiegoś slajma. Hmm. Dobra, pewnie pominąłem jakieś bagna już, chociaż w sumie... Tu coś jest, ale to wątpię, żeby to były jakieś super bagna spawnujące slajmy. Ale naprawdę mało tych mobów jest i to jest właśnie minus w ogóle tego wszystkiego, co tu się dzieje. <laughs> Że tych biomów po prostu da się to jakoś ogarnąć, tak mi się wydaje, i Skate chyba nie ogarnął właśnie tego, żeby się tu spawnowały jakieś mobki. Um, no ale cóż, wydaje mi się, że to się dało ogarnąć. Ale dobra, dobra, trudno. Okej, ciśniemy dalej. Być może znajdę jakieś slajmy, a jak nie, no to zawsze można nic. <laughs> Zawsze można nic. Zawsze można, no po prostu coś znaleźć ciekawego, nie? Nie musimy koniecznie slimeballa zdobyć, ale no cóż, najwyżej się zrobi to pomieszczenie, co już tyle razy to powtarzałem. Tu mamy lawę, w sumie nic ciekawego. Wiecie co? Myślę, że zakończymy ten odcinek tym oto akcentem, tym oto skokiem w dół. Ale ryzykant z ciebie, Ferytus. O, Ferytus, dobra. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku, także pożegnajcie. Ty, ty. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć. Nie zapomnijcie o kciuku w górę, jeśli się odcinek spodobał. I w sumie to tyle i piszcie komentarze, bo są bardzo ważne. Cześć!